A tak wklejam na jeszcze niedobry wieczór, bo jeszcze dobrego wieczoru nie ma, chociaż jest dobry czas. Zawsze jest, jak to mówi Roman Nacht, chociaż dobre wiadomości, dobry czas. Do brzegu FK. Ponieważ mam problemy z transferem, to pomyślałam sobie, że ten czas niech nie będzie taki jałowy. Czyli mogę w międzyczasie trochę odpowiedzieć na Wasze potrzeby, zapytania, też niektórych moich stalkerów, hejterów, którzy zapytują, jak pragnę zbawić świat. No więc informuję, że nie pragnę i nie zbawię świata. Ale jakby ktoś chciał zadać pytanie w question and answer, chociaż ja jestem kiepska z angielskiego, czyli pytania i odpowiedzi, to zapowiadam taki odcinek wkrótce. Wkrótce przyjdzie do mnie Milena z Warszawy i zrobimy taki wspólny live z wiralami. Mówię wirami, wiralami, tak to nazwę, czyli kręcenie kółek. To Wasze potrzeby w zapytaniach w tym względzie i ja nie wiem, co się z tego urodzi, bo to będzie też jej doświadczenie, więc no, to tak pójdzie sobie. Mam nadzieję, że super wyjdzie, zobaczymy. Natomiast już od pewnego czasu wysyłacie mi jakieś zapytania ogólne, co do których no, mogę się tylko ogólnie odnieść. To nie są jakieś pytania konkretne, prywatne, osobiste, więc to jest taka wiedza ogólna. Więc jeżeli macie jakieś pytania właśnie, na które mogłabym odpowiedzieć ogólnie, nie personalnie, bo jak mam, podaję kontekst, w kontekście wiedzy holistycznej odpowiadać na konkretne przypadki, kazusy, case'y, no to nie ma takiej opcji, bo ja bym musiała Was <laughs> na wizji diagnozować. To jest niemożliwe fizycznie. Tak jakbyście poszli do lekarza i próbowali online w Q&A poprosić ich o diagnozę. No chyba się każdy z nich przeżegna. Mówię o mądrym, dobrym lekarzu. Więc pytamy o takie rzeczy ogólne, które... A, już kwerent mi dzwonił, ale się chyba zorientował, że mam zajętą linię albo wyczuł. W każdym razie, jeżeli są jakieś pytania, które macie do mnie albo do gości z mojego otoczenia, to dajcie znać tutaj na Telegramie. Za chwilę poproszę Tomka i Tomek to zmontuje i on ma tak i zrobi z taką relaksacyjną, cudowną muzyką. Wytłumi mi tego pana, co tam klaskał z tła, a może nie wytłumi, to będzie taka atrakcja i ten samochód, no bo ja nagrywam, no słuchajcie, nie ze studia, tylko z mieszkania, gdzie mam otwarte okno i jestem człowiekiem, a nie robotem i nie siedzę w studio i nie jadę z tym koksem 24 godziny na dobę. Ale jeżeli ktoś chciałby Te samochody. To Tomek tam wrzuci takie małe zen, a Wy możecie odpowiadać, a właściwie zadawać pytania, na które ja odpowiem w miarę możliwości. A jak nie będę wiedziała, a pewnie nie będę wiedziała, bo ja wszystkiego nie wiem, mimo że moja Monika, koleżanka taka bliska, jeszcze z korporacji zawsze mówi Karola, bo ona jeszcze mnie zna jako Karolę Ewę, a nie Ewę Karolę, jest przemądrzała z gównami. Ja bardzo lubię to określenie. Dziękuję, Moniczko. Buziaczki, pozdrawiam. Jak potrzebujecie jakiejś cudownej sesji zdjęciowej, to polecam, bo ma takie oko w obiektywie, że wow, i jest obiektywna w kamerze, ma piękne fotografie robi. To polecam Monikę. I ma wyczucie do ludzi. I jak będziecie mieli pytania do mnie, to pod tym postem w komentarzach albo na YouTubie. Na Facebooka nie będę wrzucać, bo mi szkoda czasu na te meta bzdury pana Zuckerberga. Na YouTube też mi się nie za bardzo chce, ale tam przynajmniej bardziej, bo już Facebook, tam już odjechali kompletnie z tą cenzurą. Już im się po prostu inaczej. Słuchajcie, no ludzie sobie na pewne rzeczy pozwalają, a Facebook i Meta sobie pozwalają na tyle, na ile im ludzie. No więc jak ludzie sobie pozwalają na to, żeby im wejść na głowę, no to im wchodzą te aplikacje na głowę, no siłą rzeczy. Jakby ludzie powiedzieli, basta, nie mamy ochoty, to po prostu wyszli z tych aplikacji. Ja też tam się nie udzielam za bardzo. Co jak widać, widać. Czyli mnie tam praktycznie nie ma. Okej, kończę. To tak, bo mi telefon cały czas bzy, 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 więc rzeczywistość dzwoni. To co? To wy pytania, ja odpowiedzi i do wkrótce. Pa!